Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na czytaniu horoskopu ogólnego na luty tego roku. Będzie to, kochani, przekaz ogólny z dwóch talii, ogólna aura miesiąca, ale też główne wydarzenia, rada, ostrzeżenie. Także zapraszam serdecznie do wysłuchania. Teraz wyciągnę z tej talii kartę atmosfery miesiąca. Także poproszę o jedną kartę na luty dla wszystkich osób urodzonych pod znakiem raka. I dla Was, moi drodzy, jest to karta, która mówi o pozytywnym poruszaniu się, tak? W ogóle o wyruszaniu naprzód i to są pozytywne zmiany. Także możecie być w jakimś przełomowym momencie swojego życia, bądź właśnie decydujecie na temat jakiejś ważnej sprawy. Czy to chcecie zmienić pracę, czy chcecie otworzyć własną działalność, być może wyruszacie w jakąś podróż. Tutaj na tej karcie jest człowiek, który płynie wprawdzie sam na tym statku, ale on płynie w stronę słońca. Więc on ma pełne zaufanie do tego, że tam, dokąd zmierza, czeka na niego coś lepszego, coś fajnego, coś, z czym sobie naprawdę poradzi. Być może długo na to czekał, długo się zastanawiał, czy podjąć taką decyzję. Także myślę, że śmiało możecie zakasać rękawy i w stronę tego słońca właśnie zmierzać. Teraz wyłożę trzy karty, które będą takimi najważniejszymi wydarzeniami dla Was w lutym. Najważniejsze wydarzenia dla raków na luty. Dziesiątka mieczy, dwójka kielichów i dwójka mieczy. Kochani, e, ja mam tutaj takie odczucie, że za Wami jest jakiś bardzo ciężki okres. E, Co dla niektórych z Was e, życie mogło Was po prostu przygnieść, przytłoczyć. Być może ktoś Was skrzywdził.
I, i czujecie się po prostu w jakiś sposób zdewastowani. Ale dobra informacja jest taka, że Wy w lutym po prostu zbieracie się do kupy, otrzepujecie i idziecie dalej. I jakby nie zamartwiacie się już tą przeszłością lub tym, co się wydarzyło, być może całkiem niedawno, być może właśnie się dzieje, ale też jest taka, kochani, informacja, że ukojenie znajdziecie w miłości. Jeżeli jesteście w stałym związku, to Wasz partner, partnerka będzie Was na pewno wspierać, tak? Tutaj ta miłość będzie Was jakby trzymała przy życiu, tak? Utrzymywała na powierzchni, dzięki temu nie utoniecie. Nie jest też wykluczone, że osoby w związkach mogły mieć jakiś taki gorszy okres, tak? Bądź to ciche dni, bądź wpadło wiele słów, o kilka za dużo i to Was gdzieś tam mogło też przygnieść. Natomiast cały czas jest to połączenie duchowe. Z tą dwójką kielichów jest taka sytuacja, że to jest takie połączenie dusz, to jest rozumienie się bez słów i pomimo tego, że czasem może być ciężko, to, to jednak ta miłość wygrywa tutaj, tak? Oprócz tego jest to też znalezienie kompromisu, znalezienie wyjścia z sytuacji i też o tym mówi ta karta atmosfery, że sprawy będą się rozwijały w pozytywny dla, w pozytywnym dla Was kierunku. E, Także z nadzieją patrzycie na, na te wszystkie wydarzenia, możecie na nie patrzeć. E, I może być również taka historia, że z kimś się w pracy nie dogadywaliście albo myśleliście, że jakiejś sytuacji nie da się rozwiązać. Być może ktoś Wam zagrał na nosie w pracy bądź w Waszym najbliższym otoczeniu. I tutaj znajdzie się wyjście z tej sytuacji, znajdziecie kompromis, będzie pojednanie, bo to jest też fantastyczna współpraca. I generalnie bardzo fajnie tutaj te karty wyglądają, pomimo tego, że jest tutaj ta dziesiątka mieczy, bo jak już powiedziałam, dla Was szykują się zmiany na lepsze, czy to w sferze emocjonalnej, czy w sferze zawodowej. W każdym razie przyjdzie takie wyrównanie po prostu za to, co gdzieś tam sobie przecierpieliście, to, to teraz przychodzi ten lepszy moment. Może być tak, że byliście przytłoczeni tym, że nie wiem, wasz, wasza relacja z kimś nie, nie posuwa się w odpowiednim kierunku, bądź zamartwialiście się, czy, czy kiedykolwiek zmieni na przykład swój status, albo czy się w końcu dogadamy, to tak, kochani, dogadacie się, ta relacja będzie, będzie się rozwijała, będziecie razem patrzeć w przyszłość.
I tutaj też, kochani, jest dwójka mieczy, czyli przed Wami będzie jakaś decyzja. Może być tak, że będziecie decydować, czy się do tej osoby, do której pałacie miłością, nie przeprowadzić, bo jak już mówiłam, tutaj są podróże, przeprowadzki, zaczynanie czegoś od początku i może właśnie ta decyzja tego dotyczyć. Wam bardzo ciężko będzie tą decyzję podjąć, tak jakbyście przed nią troszeczkę uciekali, troszkę się uchylali przed zdecydowaniem, która opcja jest dla Was najlepsza i również to może powodować u Was to takie przy, przygniecenie, tak? Że nie, nie potraficie podjąć decyzji, a tutaj serce Was ciągnie, ale umysł tutaj nie jest jeszcze gotowy na podjęcie e, żadnej decyzji, ale moim zdaniem e, cokolwiek nie postanowicie, tutaj ta główna e, karta mówi o tym, że zdecydujecie zgodnie ze swoim sercem e, i będziecie go słuchać i będziecie się nim kierować. Oczywiście dla osób, które są po jakichś trudnych przejściach, które są teraz w tej chwili singlami, karty pokazują, że no wiele Was to mogło kosztować, tak? Jakiś poprzedni związek bądź poprzednia relacja, albo na przykład też poprzednia praca. Jeżeli odeszliście skądś, zakończyliście jakiś etap w swoim życiu, to teraz przychodzi właśnie takie odrodzenie, zadowolenie, satysfakcja, cudowna współpraca, tak? Do tych osób, które są same i po przejściach może właśnie zapukać do Waszych drzwi nowa miłość, która otworzy Wam zupełnie nowe spojrzenie na świat i odważnie będziecie zmierzać w tą stronę, będziecie chcieli tą osobę poznawać, z lekkim dystansem jednak, bo być może jeszcze to są zbyt świeże wydarzenia, które powodują, że troszeczkę boicie się zaufać, boicie się otworzyć, tak? Boicie siebie pokazać takimi, jakimi jesteście naprawdę. Ale ostatecznie po tych rozterkach moim zdaniem pójdziecie po swoje. A teraz wyciągnę kartę, która podpowie nam, na co raki nie będą miały wpływu w, w lutym, bądź ten wpływ będzie utrudniony. Raki wychodzi na to, trochę nie będą miały wpływu na, na spełnianie swoich marzeń. I to by się tutaj zgadzało z tą kartą dwójki mieczy. Możecie być właśnie w takiej rozterce, że co innego sobie wymarzyliście, a pomiędzy czym innym przychodzi Wam wybierać. Także mieliście w głowie pewnie jakąś wizję i dążyliście do jej spełnienia, ale nagle na Waszej drodze pokazuje się Okazja, szansa, nowa miłość albo szansa na to, żeby ta miłość, która już jest w Waszym życiu, przeszła na kolejny etap, ale to by wymagało poświęcenia czegoś, tak? To by wymagało jakiejś decyzji, jakiegoś ruchu. I tutaj nie do końca właśnie macie na to wpływ, bo dla mnie to jest taki konflikt między sercem a umysłem. No to dopóki nie zdecydujemy, to faktycznie nie mamy na to wpływu, tak? Także tutaj takie kołatanie myśli. Być może los właśnie szykuje Wam takie rozwiązania, że niekoniecznie to gdzieś tam, to o czym marzyliście, czego bardzo pragnęliście, jest dla Was najlepsze i może trzeba będzie troszkę te swoje plany tutaj zweryfikować. A teraz zobaczę, na co z kolei raki mają wpływ. Na co raki mają wpływ w lutym. Też mi się tak nasunęło teraz, że z tą kartą coś, na co nie macie wpływu, to jest to, kochani, że nie można mieć wszystkiego. Tak jak już powiedziałam, coś tutaj trzeba będzie zdecydować i to może nie być dla Was łatwa decyzja, ale moim zdaniem będziecie się kierować tutaj sercem, tak, że ta dziewiątka kielichów, właśnie tak mi tutaj teraz się nasunęła taka interpretacja. Na co z kolei raki będą miały wpływ? No kochani, pięknie, macie wpływ na to, jak zbudujecie swoje ognisko domowe. Macie wpływ na to, jaką relację stworzycie, jak dalej będzie wyglądało wasze życie. Mamy tutaj czwórkę buław, czyli po pierwsze jest to karta świętowania, tak? Także jeżeli będziecie mieli jakieś okazje, żeby wychodzić, żeby się bawić, jakieś zaproszenia na jakieś uroczystości, to jak najbardziej z tego korzystajcie, bo również tam może się pojawić ta osoba, która no, zmieni Wasze życie, tak? Zmieni Wasze postrzeganie rzeczywistości w jakiś sposób. Bądź na tej, na tym spotkaniu będzie szansa, żeby się z kimś tutaj pogodzić, tak? I w końcu zakopać jakiś topór wojenny. Bądź poznać kogoś, kto, jak już mówiłam, wniesie jakieś pozytywne emocje do Waszego życia. Oprócz tego, kochani, no to są sprawy takiego właśnie stawiania swoich czterech ścian, tak? Taki azyl. I Wy macie absolutny wpływ na to, jak to będzie wyglądało, jakie tam będą zasady, tak wizualnie też jak to ma wyglądać, na jakich filarach to ma stać, bo to jest bardzo ważne też. Także tutaj macie ogromny wpływ na to, żeby budować dla siebie nowe fundamenty. To równie dobrze może być zakup nowego mieszkania, tak? Jeżeli tutaj jest ktoś, kto się przeprowadza, to możecie nie mieć wpływu na to, że na przykład to jest troszkę poza sferą Waszych marzeń, ale na miarę Waszych możliwości No to i tak moim zdaniem będziecie gdzieś tam o tym decydować. A teraz poproszę o przestrogę, o ostrzeżenie dla raków na luty. Przestroga dla raków to koło fortuny. No właśnie, to ja już wcześniej wspomniałam o tym losie. Dla mnie, kochani, informacja jest jedna. Nie walczcie z losem. Nie, nie kontrujcie go. Nie kwestionujcie tego, że takie sytuacje, jakie Wam stawia na drodze, nie, nie kontrujcie tego, że one mają się wydarzyć. Bo pomimo tego, że ta karta jest tutaj jako przestroga, tak, to mogą być jakieś takie sytuacje typu yy, nic się nie będzie układało w lutym, tak jak ja sobie chciałem i tak dalej, ale właśnie to jest coś, na co nie macie wpływu. Być może macie jakąś taką wizję w głowie, idealną wręcz, ale pamiętajcie, że to jest tylko wizja, to są Wasze oczekiwania i los może Wam je tutaj troszeczkę pokrzyżować, ale w zamian da Wam coś równie pięknego. Tylko właśnie Wy będziecie musieli zdecydować, czy rezygnujecie z tego wyimaginowanego świata, który Waszym zdaniem da Wam spełnienie marzeń, czy przyjmiecie to, co daje Wam los. I teraz wyłożę jeszcze kartę rad dla raków na luty. Ale tak jak już mówiłam, kochani, to też może, mogą być takie sytuacje, że yy, nie wiem, nie wygracie na loterii, a długo a myśleliście, że wygracie, tak? Yy, może być tak, że będziecie chcieli coś załatwić i jak na złość, nie wiem, auto się popsuje, yy, złapiecie gumę, oczywiście nie życzę Wam tego, tak? Ale takie sytuacje mogą się tutaj yy, niestety pojawić, że ten los w lutym będzie troszeczkę podkładał Wam nogę. Yy, I jeszcze właśnie karta rada dla raków na luty. I radą dla raków na luty jest kapłanka, czyli kochani, intuicja. Zaufajcie swojej intuicji, ona pomoże Wam podjąć decyzję. Słuchajcie tego, co Wam w duszy gra, korzystajcie już ze swojej wiedzy. Jeżeli potrzebujecie dowiedzieć się czegoś więcej, bo nie jesteście w stanie podjąć decyzji, to właśnie tak zróbcie. Skorzystajcie ze wszelkich dostępnych źródeł. Możecie się nawet poradzić kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, bo kapłanka to jest osoba bardzo opiekuńcza, to jest przyjaciółka, to jest powiernik naszych sekretów, to jest też terapeutka, tak? Ktoś, kto ma ogromną wiedzę i ogromny dar do tego, żeby dobrych rad udzielać, tak? I robi to naprawdę w bardzo fajny sposób, taki, który Wam pomoże. Także jeżeli macie taką osobę w swoim otoczeniu, to ona może Wam pomóc, doradzić. Jeżeli nie macie takiej osoby, to zaufajcie sobie, tak? Tego, temu, co Wam intuicja podpowiada. A na pewno zaprowadzi Was w fantastyczne miejsce. Także tak, kochane raki, tak wygląda dla Was czytanie. Moim zdaniem piękne. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i dajcie proszę znać, czy wróżba się sprawdziła. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego. Pa, pa!